Miś jaki jest, każdy widzi. Urocze uszatki na obrazach ozdobiły dębicką bibliotekę. Sztuka ilustratorki bardzo spodobała się czytelnikom, szczególnie tym najmłodszym. Finisaż wystawy Gabrieli Cichowskiej przyciągnął miłośników prac artystki.
To chyba co tam w duchu, co tam w sercu gra, prawda? To w zasadzie tak wydaje mi się, że od samego początku, od chyba tych najmłodszych lat gdzieś to zaszczepienie powinno być. Na przykład u mnie tak było w moim przypadku. No ale budzi się to podobno, może się to obudzić też i w wieku starszym.
Mamy finisaż wystawy Miś jaki jest, każdy widzi. Ta wystawa pani Gabrieli Cichowskiej towarzyszyła nam przez cały tydzień bibliotek. Dzisiaj dzieci miały w ramach przed finisażem w dwóch grupach zajęcia. Pierwsze zajęcia dotyczyły młodszej grupy siedmiolatków. Wykonywały one różne pacynki z misiów. Druga grupa natomiast, w której uczestniczyły nasze dzieci z Ukrainy w ramach programu Przystań Świętego Mikołaja, do ilustracji książki Zguba Michałka wykonywały łapacze snów, które też tutaj prezentujemy na finisażu wystawy. Dziś takie oficjalne podsumowanie właśnie współpracy z panią Gabrielą Cichowską. No i oczywiście każdy tutaj będzie mógł zobaczyć jej pracę, jak również ewentualnie będzie mógł zakupić tutaj podczas tego finisażu.
Jest to tak piękne, a wykonanie, ja mówię, te nasze dzieci uczymy, to jest nauka od najmłodszych lat wrażliwości. No i związania z kulturą, to jest bardzo istotne. Ci ludzie związani z kulturą są na pewno ludźmi lepszymi. Pod każdym względem.
Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Dębicy zaprasza do korzystania z wypożyczalni dla dorosłych i młodzieży, czytelni i działu zbiorów regionalnych, Bibliolandii, Strefy Dzieci, Wirtualnej Strefy Multimedialnej oraz pozostałych dębickich filii.